Klękamy i wspólnie pozdrowimy Pana Jezusa. Ja wiem, że to brzmi trochę obrazoburczo, ale naprawdę Pan Jezus tu jest w tej wyjątkowej postaci, jaką jest Najświętszy Sakrament.
Kochani, zaczynamy spotkanie Eucharystią. My często nie mamy pojęcia, co my tutaj możemy otrzymać. Że my prawdziwie możemy przyjąć tutaj żywego Boga, który jest obecny w Najświętszym Sakramencie. I jeżeli czasami gdzieś kościoły świecą pustkami, to dlatego, że my nie mamy pojęcia, co tutaj tak naprawdę otrzymujemy. Wzywam Cię, Duchu, przyjdź, czekam wciąż, byś dotknął mnie.
Wiedza, wiara, wyzwanie jest to, żeby, żeby się nie zniechęcać. Zapraszamy was, żebyście się nie zniechęcali. Wiara trochę będzie wyzwaniem, wiedza jest wyzwaniem, w zasadzie życie jest wyzwaniem. Naprawdę prosimy, nie zniechęcajcie się.
Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć. Chcę Cię, Jezu, kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być.
Jesteś, przyjechałyśmy z Jabłowa.
I jakie wrażenia ten dzień dekanalny wspólnoty młodzieży?
Jest naprawdę bardzo świetna atmosfera, bardzo mili ludzie. Naprawdę y, wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane. Y, naprawdę warto było tutaj przyjechać.
Z Nowej Cerkwi, no.
Cerkwi. Nowej Cerkwi.
No.
Jesteś ministrantem, tak?
Je- Jestem ministrantem, tak, dokładnie.
Ten dzień wspólnoty coś ci daje? Myślisz, że pomoże ci?
Tak. Tak, wspomagam y, moją wiarę duchowną, moje uczestnictwo przy Panu Bogu.
Co ci da to?
No, wy go może nie znacie, ale, ale on was zna i no chciałam wam się przyznać do tego, że właściwie to my się już od jakiegoś czasu przyjaźnimy, tylko tak mi głupio było powiedzieć i jakoś tak chciałam wam już w końcu go przedstawić, no bo ile można się tak ukrywać, nie? Więc yy, poznajcie, to jest Pan Jezus, możecie się przywitać.
Integracja jest między uczniami z różnych szkół i tak dalej. Bardzo fajnie.
Przed chwilą byłyście aktorkami w takiej prawie pantomimie.
Tak, jeszcze, Jeszcze nigdy czegoś takiego nie było, po prostu naprawdę bardzo ciekawe wszystko i bardzo nam się podobało.
I jest to lepiej, bardziej do młodych skierowane niż tutaj do starszych, no.
Zachęcam Cię do tego, żebyś pomyślał, pomyślała, co jest dla Ciebie naprawdę ważne. Może czym chcesz się w przyszłości zajmować, może które relacje są dla Ciebie ważne. Może marzysz o tym, żeby z kimś się spotkać, z kimś w końcu zacząć rozmawiać. Może chcesz, żeby jakaś relacja w Twoim życiu, którą masz, się zmieniła.
Z Pelplina.
Z Pelplina. Jakie wrażenia, jaki ten czas tutaj?
E, bardzo mile spędzony czas. E, bardzo fajnie było na mszy świętej. E, dużo jest atrakcji, tańczyłyśmy.
Wiecie co, nie pozwalamy Panu Jezusowi działać.
E, I jest bardzo fajnie e, i, i przyjaźnie. Że nie można się wstydzić Pana Boga i On jest z nami, e, w, w sensie cały czas jest za nami i On nam pomaga i nas wspiera.
Co szczególnie ci się podobało właśnie?
Bardzo przybliżyło przedstawienie z Panem Jezusem.
Fajne też były, pani fajnie tłumaczyła, fajny był występ, wszystko tak się dało jasno, było powiedziane, dało się wszystko zrozumieć. Właśnie fajnie też mogliśmy wszystko przemyśleć, te swoje problemy, sprawy i fajnie spędziliśmy czas.
Mówisz, było radośnie, a było modlitewnie? Poczułaś też takiego ducha modlitwy?
Tak. Nie wiem co.
Szczególnie w jakim momencie?
Yy, no pod koniec pewno.
Mszy świętej? Czy teraz jeszcze, jeszcze tu na sali gimnastycznej?
Yy, teraz, teraz, pod koniec tego. Tak.
Kochani, jesteście fantastyczni! Można usiąść.